Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w dwóch odcinkach. Ten drugi odcinek będzie bonusem dla osób wspierających kanał i tam pokażę, jak dokończyć rozwiązanie tego zadania. Natomiast teraz wskażę Ci, w którym kierunku pójdziemy, żeby w ogóle zacząć rozwiązanie. Otóż, moi drodzy, otrzymaliśmy takie równanie, w którym pojawia się parametr. Parametr, czyli dowolna liczba. I chcielibyśmy, aby to równanie otrzymywało dwa rozwiązania. Zwróć uwagę, że to równanie będzie miało dwa rozwiązania, jeśli przyrównamy pierwszy nawias do zera i drugi nawias do zera. I zróbmy tak. To jest pierwszy nawias, a tutaj mamy drugi nawias. I teraz pierwszym rozwiązaniem będzie x równe trzy drugie. Drugim rozwiązaniem będzie x równe minus pięć. To znaczy, że skoro otrzymaliśmy dwa rozwiązania, to chcielibyśmy, aby takie rozwiązania pojawiły się również w tym nawiasie. Bo jeśli z tego nawiasu mielibyśmy inne rozwiązanie niż trzy drugie i minus pięć, to wtedy to równanie nie miałoby dwóch rozwiązań, tylko na przykład trzy rozwiązania lub cztery rozwiązania. Więc zwróć uwagę, że niezależnie od parametru a, my otrzymujemy w równaniu już dwa rozwiązania. I teraz musimy zrobić pewien krok, który, um, w którym uzależnimy parametr a w taki sposób, aby ten trzeci nawias miał właśnie takie rozwiązanie lub takie rozwiązanie. I tą część pokażę Ci już w odcinku bonusowym.